Cześć, nazywam się Hania Przerada i jestem farmaceutką. Dzisiaj opowiem Ci o metforminie, leku, który być może znasz pod taką nazwą jak Metformax, Formetic, Glucophage lub być może pod nazwą Siofor. Jeżeli dostałeś ten lek od swojego lekarza lub bliska Tobie osoba zaczęła brać ten lek i zastanawiasz się, czego spodziewać się po farmakoterapii, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Metformina jest lekiem przeciwcukrzycowym, który należy do grupy biguanidów. Efekt terapeutyczny nie jest natychmiastowy, trzeba na niego poczekać parę dni, maksymalnie dwa tygodnie. Metformina jest lekiem nie tylko wypisywanym w przypadku cukrzycy, ale również w przypadku stanu przedcukrzycowego, tak aby zapobiec rozwojowi cukrzycy. Ponadto jest również wykorzystywana w leczeniu objawów zespołu policystycznych jajników, wpływa bowiem na regulację cyklu menstruacyjnego. Jest zalecana pacjentom, którzy przyjmują leki przeciwpsychotyczne, ponieważ powoduje redukcję masy ciała. Metformina zmniejsza syntezę glukozy w wątrobie, przez co obniża jej stężenie we krwi. Ponadto poprawia wrażliwość komórek na insulinę oraz zmniejsza łaknienie i powoduje spadek masy ciała. Dawkę metforminy dobiera się indywidualnie. Jest to zależne od stężenia glukozy we krwi oraz od stężenia hemoglobiny glikowanej we krwi. Zazwyczaj terapię metforminą zaczyna się od dawki pięćset miligramów lub osiemset pięćdziesiąt miligramów, dawanych w dwóch lub trzech dawkach podzielonych. Po dziesięciu lub piętnastu dniach należy dostosować dawkę na podstawie stężenia glukozy we krwi. Maksymalna dawka metforminy to trzy gramy, podawana w trzech dawkach podzielonych. Pacjenci stosujący metforminę skarżą się na metaliczny posmak w ustach, na bóle brzucha, nudności, biegunki. Biegunki najczęściej mają charakter łagodny, jednak mogą wystąpić nawet po wielu latach terapii metforminą. Jeżeli masz biegunkę spowodowaną tym lekiem, to pamiętaj, że zawsze możesz skonsultować się ze swoim lekarzem, który być może rozważy zmianę leku, tabletki o natychmiastowym uwalnianiu na formę o przedłużonym uwalnianiu, która rzadziej powoduje problemy z układu, ze strony układu pokarmowego. Metformina dostępna w Polsce w postaci tabletek o przedłużonym uwalnianiu to na przykład Glucophage X R lub Metformax S R. Metforminę o przedłużonym uwalnianiu przyjmuje się raz dziennie w porze wieczornego posiłku.
Metformina zaburza wchłanianie witaminy B dwanaście, dlatego najlepiej jest co roku badać stężenie tej witaminy i uzupełniać ewentualne niedobory. Ponadto metformina może wywołać kwasicę mleczanową, czyli zwiększenie stężenia kwasu mlekowego w organizmie. To szczególnie ważne jest dla osób, które mają zaburzenia czynności nerek oraz u osób, które nadużywają alkoholu. I najważniejsze, zawsze słuchaj zaleceń swojego lekarza. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.